Nowy Lego i teraz zobaczymy, co się wydarzyło na koniec. No w sumie co się wydarzy na koniec tego Tycoona.
Czy my jesteś... Gratulacje. Imponujący start testowy czas nagrody. Złoty silnik rakietowy to zadanie równe osiągnięcie. Chcesz stawić czoła nowemu wyzwaniu? Powodzenia, Jerry.
Dawaj, No.
Zaczynamy. Chyba od początku to robimy, nie?
Jeśli ta to trochę słabo, nie?
No. Ale fajne to było, nie?
Fajne, fajne. Lepsze od tych normalnych klocków.
A twoja siostra by mogła to grać?
Szczerze tak. Czekaj.
Co, od początku.
Czekaj, bo to są w ogóle trzy wyspy, pamiętasz?
A no właśnie. O co jest?
No właśnie mówię, że jeśli masz takie kółka, to są takie glitche.
Tutaj jest chyba.
No za to jest dziura, patrz. O, no to, o, widzisz? To jest w ogóle tam ludzik jest, nie?
Wiem.
To jest secret.
Który? Macha ręką, co?
O, no zobaczmy, o co chodzi.
O.
Tak. Czekaj, bus ekonomii.
To samo.
To samo, ale bus ekonomii jest.
Chcecie się to robić?
Nie, nie chcę ja się. Nie. Szczerze,
Wychodzimy do lobby.
szczerze kupa.
No, przeszliśmy, widzowie. W 2 dni. W jeden dzień, nie?
No widzowie, to było na tyle.